W ostatnim rankingu zapomniałem wspomnieć o sto czterdziestce, a to dlatego, że ona znajduje się gdzieś dalej w rankingu dziesiątych tierów i dzisiaj będzie to miejsce ostatnie, miejsce piąte, właściwie szóste, ale zaraz dowiecie się dlaczego. A sama sto czterdzieści dzięki buffom w aktualizacji dwa zero faktycznie teraz rządzi na randomach. Tutaj zmieniło się bardzo dużo i jest ona aktualnie uznawana za nawet lepszą niż sama dziewięćset siedem za bitwy klanowe. Oczywiście dziesiątki przydają się właśnie w bitwach klanowych, które niedługo w grze World of Tanks się rozpoczną, a też i pewnie u mnie w klanie weźmiemy sobie udział w tych manewrach. No i oczywiście dziesiąte tiery przydają się też również w trybie natarcie, który cały czas trwa. Jeżeli chodzi o samą sto czterdziestkę, no to tutaj silnik uległ zmianom, mamy siedemset koni zamiast pięćset osiemdziesięciu. Wytrzymałość tego pojazdu zwiększyła się o pięćdziesiąt, to nie jest to jakoś duża różnica, ale wieża z przodu jest teraz twardsza. No i największe zmiany przeszło tutaj działo, dzięki czemu ładujemy szybciej, mamy krótszy czas celowania. No i przede wszystkim to, co było bolączką sto czterdzieści, czyli małe uszkodzenia na strzał. No i jeżeli chodzi o ten pojazd, no to te zmiany wprowadziły to, że jest on po prostu, no aktualnie jednym z najlepszych medów na dziesiątym poziomie. Jeżeli chodzi o inne parametry sto czterdzieści, no to między innymi ma ona bardzo dobry zasięg widzenia czterysta, jak na meda radzieckiego jest to, no powiedzmy sobie, świetna wartość. No i mamy tutaj jeszcze dobry parametr maskowania, dlatego pod spota ona również nie jest taka zła. No widzi dość dobrze ten medzik, może sobie spotować samemu. Teraz dzięki mocy tego działa również potrafi nabijać damage i to przede wszystkim cechuje ten pojazd. No i teraz miejsce piąte, a właściwie pojazd, którego nie wezmę sobie pod uwagę. Chodzi mi tutaj, słuchajcie, o Focha B. Mimo wszystko znajduje się on wysoko w tym rankingu, ale jeżeli chodzi o aktualizację dwa zero, nie przeszedł on żadnych zmian, dlatego że wcześniej, no, Fosze zostały ogólnie poprawione. No i on miał na tyle dobre zmiany, że już w aktualizacji dwa zero pozostał na tym, co był. Jeżeli chodzi o jego parametry nowe po tamtej już dawnej aktualizacji, macie teraz na ekranie i przejdziemy sobie do stricte miejsca czwartego. A na miejscu czwartym kolejny magazynek Francuz, jest to A M X pięćdziesiąt B, który otrzymał zmiany głównie do rozrzutu podczas ruchu, podczas obrotu kadłuba i do samej prędkości obrotu. To sprawiło, że faktycznie jest to pojazd lepszy. Beczka ogólnie słynęła z mobilności, ale również jej silnik uległ zmianom, ponieważ jest to sto koni więcej, co przekłada się świetnie na moc na tonę. Ja osobiście jestem fanem beczki, jednak głównie korzystam tutaj z T pięćdziesiąt siedem Heavy, konkretnie ze Stingera, którego otrzymałem w zamian za dobre wyniki w natarciu. No a jeżeli chodzi o samą beczkę, no to standardowo mamy tutaj cztery pociski, dwieście pięćdziesiąt siedem penetracji, to jest parametr, o ile dobrze pamiętam, z Focha B. Strzelamy tutaj po czterysta, no i ta penetracja nie jest tak dobra jak na T pięćdziesiąt siedem Heavy, ale no beczka słynie głównie z mobilności, no i e, celnościowo e, porównywalnie wygląda tutaj z T pięćdziesiąt siedem Heavy, natomiast To, co jeszcze tutaj mamy słabego, no to przede wszystkim wieża. Tutaj strzelając w kadłub, tak naprawdę jest większa szansa odbić się niż od wieży, która jest faktycznie papierowa. Można to sobie przeglądnąć na prześwietleniu pancerza. Tak jak widzicie, kadłub jest mocno skątowany i tutaj ten kolorek się nam zmienia z żółtego na pomarańczowy i czerwony. No a sama wieża, tak jak widzicie, no sto milimetrów tak naprawdę. Tutaj głównie te kąty robią to, że jest ciężej wbić się w przód kadłuba niż w przód wieży i o tym musicie pamiętać, walcząc z tą beczką, a przy okazji unikać grania na wieżę. Tutaj jest to pojazd bardziej do zaskakiwania na przeładowaniu przeciwnika. Tutaj szybko wychylamy się, oddajemy te cztery pestki w siedem sekund. W ten sposób możemy na spokojnie sobie zrobić fajny magazynek, później się schować dzięki dobrej mobilności i ogólnie czołg polecam, ale jest on bardzo konkurencyjny dla T pięćdziesiąt siedem Heavy. Kolejna sprawa, miejsce trzecie. No i tutaj, moi drodzy, pojawia się nam W Z sto trzydzieści dwa jeden, czyli chiński light dziesiątego poziomu. Jestem w szoku, że jest on tak wysoko w tym rankingu, no ale jest to ranking budowany na W N osiem z ostatniego miesiąca, przedstawiany przez graczy. Co uległo zmianom? Jest to dużo zmian, ponieważ chociażby prędkość jazdy do przodu zwiększona na siedemdziesiąt. Mobilność tego czołgu jest świetna, to też pozwala nam szybko zająć dobrą miejscówkę. No i co nam się tutaj jeszcze zmienia? Oczywiście rozrzut podczas ruchu przy obrocie kadłuba i tak dalej. Jest to light dobry pod damage przede wszystkim, no ale również pod spota. Oczywiście mamy tutaj więcej punktów wytrzymałości, ponieważ wszystkie lighty no, stały się bardziej wytrzymałe w tej aktualizacji po to, żeby przeżywać więcej. No i tutaj dwieście punktów P W otrzymaliśmy do naszej puli. Przy okazji krótsze przeładowanie, zmniejszony rozrzut z zero przecinek czterdzieści dwa na zero przecinek trzydzieści osiem oraz czas celowania z dwóch na jeden i osiem sekundy. Jeżeli chodzi o parametry, które bardzo przydają nam się do spotowania, no to jest to czterysta metrów zasięgu widzenia i niecałe szesnaście procent stacjonarnego maskowania, co to znaczy, że no faktycznie ten czołg jest na tyle duży, że chyba sto czterdzieści miała nawet większy, <laughs> większy parametr od niego. Jednak co cechuje tego lighta? No fajny pancerz na wieży. Jest to wieża tak zwany naleśnik, można by powiedzieć. Są tu oczywiście garnki, jednak patrząc sobie na ten pancerz, no mamy jeszcze osłonę antykumulacyjną. Tutaj jest fajna ta wieża ze względu na swoją budowę. No z golda jak się dobrze wstrzelisz, no to przebijesz. P C R-y wszelkie mogą być tutaj odbijane. No na kadłub nie ma co patrzeć, to jest papierowe. Natomiast no fartownie możecie sobie odbijać jakoś pestki wieżą i to przede wszystkim cechuje tego lighta pozytywnie. Dodatkowo mamy trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na dziale, to więcej niż R H M Panzerwagen, który jest tutaj uznawany za jednego z lepszych lightów pod damage. No te poprawki W Z sto trzydzieści dwa jeden sprawiają, że no wybiła się ona na tle innych pojazdów. No i tutaj powiem wam szczerze, że minusem jest na pewno opuszczanie działa, jednak pod spota jest to light fajny i przede wszystkim dlatego, że ma on świetną mobilność, może szybko zająć dobrego krzaczka. No i pora na miejsce drugie. No i tutaj koncept pięć, czyli pojazd, o którym wspominałem przy okazji poprzedniego rankingu najlepszych czołgów drzewkowych. Przede wszystkim te zmiany, które tutaj mamy. sto punktów H P więcej, celność, jeżeli chodzi o rozrzut, jest to minus zero zero cztery. Dalej mamy świetne uszkodzenia wzniesione o trzydzieści na pocisku podstawowym oraz goldowym i na H E kach dwadzieścia pięć. Penetracja goldowa również dziesięć milimetrów więcej i promień rażenia H E ków jest większy. To wszystko sprawia, że jest to spora konkurencja dla Leoparda i to też widać w całym tym rankingu. A jeszcze prezentując ten pojazd w grze, oczywiście pancerzowo wypada to wszystko słabo, no a wieżą jakoś fartownie może odbijecie, natomiast no nawet to jarzmo nie za bardzo się do czegoś przydaje. Jest to pojazd stricte do tego, żeby szybko zająć sobie dobrą pozycję snajperską, oddawać sprawnie pociski, zmieniać szybko te miejsca. Patrząc na jego charakterystyki pod względem działa, no to powiem wam szczerze, że konkurencja dla Leoparda jest spora, zero dwadzieścia sześć rozrzutu, jeden siedemdziesiąt trzy czasu celowania i mimo dużego ładowania otrzymujemy dużo uszkodzeń, czterysta sześćdziesiąt na strzał. Ja powiem wam szczerze, że no ten koncept był niedoceniany ze względu na to, jaki był słaby, linia była słaba, natomiast przez tę poprawkę, którą dostał, no to powiem wam szczerze, że konkurencja dla Leoparda jest bardzo duża i nie dziwię się, że ten koncept wylądował na miejscu drugim. No i miejsce pierwsze, czyli niezmiennie tutaj Type pięć Heavy. Type pięć Heavy, który zmian <laughs> otrzymał bardzo, bardzo dużo. Postaram się to zrobić na szybko. Mamy tutaj większą masę tego pojazdu, oczywiście do taranowania, świetna sprawa. Z przodu poprawa kadłuba, czyli to, co zdecydowanie ten pojazd cechowało. Łatwa przebijalność pomimo swoich dużych gabarytów, pomimo klasy tego czołgu. Tutaj czterdzieści milimetrów więcej, zobaczymy to sobie zaraz ym, na modelu. Na wieży również mamy więcej pancerza. No i ogromne poprawki w dziale. Usunięto działo czternaście centymetrów, tam jak dobrze pamiętacie mieliście wybór. Natomiast teraz na tym najlepszym dziale między innymi szybsze przeładowanie, mniejszy rozrzut, mniejszy czas celowania, rodzaj pocisków się zmienił, bo było to działo trollowe na obeki, teraz zmiana na apeki i klasycznie na trzecim pocisku odłamkowo burzący. Mamy tutaj lepszą przebijalność teraz, no bo były to H E-czki na przykład na goldzie sto dziewięćdziesiąt dwa, dwieście dziewięćdziesiąt teraz jest na goldzie na P P ku. No i zobaczmy sobie jeszcze jego parametry w samej grze. No i tutaj na koniec wszystko powinno wam się rozjaśnić po kliknięciu w pancerz. Oczywiście tutaj wszędzie można było łatwo tego type'a przebijać. Stojąc pod tym kątem aktualnie trzeba nawet dwieście osiemdziesiąt milimetrów penetracji. Tutaj każdy strzał w ten policzek no tak naprawdę pod-, powodował zniszczenie magazynu, a drugi strzał wysadzenie naszego wspaniałego type'a. W tym momencie tutaj jest się ciężko wbić. Tutaj głównie strzelacie po karabinkach, jeżeli macie go przodem, ponieważ tutaj trzeba trzysta piętnaście milimetrów tak naprawdę.
A tutaj jakimś zwykłym lepszym pociskiem można się na spokojnie wbić w te tak zwane okienka. Dodatkowo jeszcze dolna płyta ulepszona, tyle samo pancerza co na tej takiej półeczce można powiedzieć. Patrząc sobie na wieżę, również tutaj jest trzysta piętnaście milimetrów wszędzie. Jeżeli gracie tym typem, trzeba się kręcić prawo-lewy, żeby utrudnić całe to celowanie po tych swoich karabinkach i urządzeniu obserwacyjnym kierowcy. Jednak ten type, patrząc na jego charakterystyki teraz, jest to król aktualnie randomów, król natarcia, co też widać, i podejrzewam, że będzie to król em, nawet i manewrów, chociaż ze względu na to, że jest on dość powolny, zobaczymy, jak będzie wykorzystywany. Jednak jest to czołg aktualnie lepszy od Mausa, od Esetki i powiedziałbym nawet najlepszy w tej grze na dziesiątym poziomie. Dziękuję wam za uwagę, jeżeli ta seria rankingów wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, podbijcie ten film i obejrzyjcie sobie poprzedni materiał na temat nowych map w środowej aktualizacji dwa zero jeden.